Próba, próba, jak mnie łapie, czy mój głos jest dosyć wyraźny. Pierwszy filmik, który nakręcam na YouTube. Może teraz lepiej <clears throat> i lepiej mnie słychać? Nie. Mnie. Mój głos. Może bez tej ręki. O, tak będzie dobrze. Może. Albo tak. Nie, głupio. Bez rąk dziwnie. <laughs> Modlę się. Miarą. Witam Was serdecznie. Konkurs się skończył w niedzielę, tak? O dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć. W konkursie brało udział łącznie trzydzieści osób, z czego po podliczeniu przeze mnie kto i udostępnił, i skomentował, i polubił mój fanpage, było tych osób już tylko dwadzieścia dwie. Także no nie wiem, jak to skomentować. Może ktoś źle zrozumiał, może zapomniał. W każdym razie mm, przypominałam o tym raz, tak, w komentarzu. I tak było napisane dwa razy w regulaminie, także już nie powtarzałam tego. Zresztą konkurs, konkurs, może <laughs> to właśnie był konkurs na jakąś tam spostrzegawczość albo <laughs> jakieś takie umiejętności w czytaniu regulaminu, nie wiem, możliwe. W tej chwili właśnie um, M, M <laughs> przepiszę wszystkie um, imiona i nazwiska i miejsca zamieszkania i zrobimy losowanie. Zapraszam.
Wszystkie imiona i nazwiska zostały spisane przeze mnie i miejsca zamieszkania. Teraz zrobimy losowanie. Pozwolę sobie skorzystać z mojej niezastąpionej Sherlockowej czapki, żeby było tak oryginalnie. Zaczynamy. Okej. Pomieszałam. W ogóle się nie patrzę. Jak widzieliście, kartki były tego samego koloru. Ym, nazwiska napisane takim samym flamastrem, takiego samego koloru, także nie było możliwości, żebym zapamiętała, gdzie jakaś dana osoba może na jakiej kartce być. Także teraz na Waszych oczach losuję, bez żadnego przerywania. I to już będzie ostateczna, y, ostateczny wynik naszego konkursu. Okej, mam kartkę. Kto wygrał? Magdalena Ryń z Lublina. Serdeczne gratulacje, Magda. Skontaktuję się z Tobą w najbliższym czasie. Omówimy szczegóły dotyczące Twojego wygranego portretu. Bardzo dziękuję za pooglądanie mojego wideo. Jakbym była youtuberem, powiedziałabym mm, formułkę tego typu: zapraszam na Facebooka, zapraszam na Snapchata, na Instagram, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, ciao i w ogóle, <laughs> nie wiem, co tam jeszcze tam oni mówią, ale w ogóle się nie nadaje na youtubera, zresztą co ja bym mogła mówić, tak? Chyba że o portretach, no ale to może kiedyś w przyszłości. Dziękuję, było bardzo emocjonująco, dobra, nieważne. Siema.